Czy chciałbyś, żeby Twoje zboża dobrze plonowały i miały wysoką jakość?
Samo nawożenie makroskładnikami, nawet najlepszymi nawozami, może nie wystarczyć. Zboża potrzebują mikroelementów, a zwłaszcza miedzi, manganu i cynku.
Miedź, mangan, cynk możesz znaleźć w nawozie dolistnym YaraVita Gramitrel.
YaraVita Gramitrel to bardzo wysoka koncentracja miedzi, manganu i cynku oraz magnezu i azotu. To te pierwiastki pomagają roślinom w prawidłowych procesach metabolicznych.
Wysoka koncentracja miedzi, manganu i cynku w YaraVita Gramitrel to nie wszystko, co znajduje się w tej bańce. Unikalna formulacja nawozów YaraVita zapewnia dużą odporność na zmywanie składników odżywczych z powierzchni liścia przez deszcz. To w połączeniu z wysokim stężeniem zapewnia długotrwałe i nieprzerwane dostarczanie roślinom niezbędnych pierwiastków.
Budowanie przyszłego plonu zaczynamy od siewu. Dlatego od jesieni pamiętaj o nawożeniu mikroelementami Twoich zbóż.
Zastosuj YaraVita Gramitrel już jesienią w dawce 1 litra w momencie tworzenia się liści, a wiosną powtórz zabieg w fazie od ruszenia wegetacji do fazy liścia flagowego w dawce od 1 do 2 litrów, w zależności od gatunku zbóż, jaki uprawiasz, a także od intensywności produkcji.
Buduj swój plon z rozwiązaniami Yara.
Chcesz wiedzieć więcej? Skontaktuj się z nami.